Cześć, tu Kamil. Bardzo mi miło, że jesteście znowu na moim kanale. Dzisiaj pokażę, jak wygląda u mnie malina jesienna w drugiej połowie czerwca. Przejdziemy się po plantacji i pokażę, jak wygląda u mnie malina. Malina jest niestety strasznie niska w tym roku, a już zaczęła kwitnąć. Jak myślicie, urośnie jeszcze? Przejdziemy się, sprawdzimy, pokażę. Jak widać, malina jest w fazie kwitnienia już gdzieniegdzie. I powiem szczerze, średnio to wygląda w tym roku. Nie dość, że przemarzła na jesieni i na wiosnę, to teraz, jak widać, tak wygląda. Napiszcie w komentarzu, czy u Was też jest w tym roku tak nis- niska malina. Tutaj mam dwa rzędy maliny Sugana. Ona jest dosyć wysoka w tym roku, ale i tak niższa niż w ubiegłym. Jak widać, też przemarzła, ale się zregenerowała na tyle, że właśnie tak, tak wygląda. Napiszcie mi w komentarzu również, jak macie jakąś radę dla mnie, co zrobić, żeby ta malina jeszcze do, do zbioru, czyli za jakiś miesiąc jeszcze urosła. Co podać, czym dożywić, żeby ta malina poszła w górę. Bo taką niską malinę, no to będzie bardzo trudno rwać. Uciążliwe to będzie dla a kręgosłupa, nie oszukujmy się. Te pierwsze, wiadomo, są niż, na niższych krzaczkach, ale te, ale te drugie już powinny być na nieco wyższych. Tak wygląda, wygląda w oddali. Na cenę się w tym roku nie nastawiam znowu. Zobaczymy, co, co czas przyniesie i po ile będzie malina jesienna. Jak widać, bardzo niskie są te maliny. Mówię kolano, a, a ta malinka, jak widać, no niskie są. Ale z tego, co piszecie w komentarzach na różnych forach internetowych, u Was też jest taka niska, więc, więc tym się pocieszam.
Ja wiem, że o te krzaczki, te, te, które dopiero tutaj wychodzą, one będą wyższe zdecydowanie od tych, co tu teraz kwitną. Ale no, troszkę mnie to martwi, że to jest takie niskie w tym roku. Tak w oddali wygląda. Tutaj mam dwie sztuki, co prawdopodobnie nie przemarzło na wiosnę. Jak widać, są no już o dwadzieścia centymetrów, o trzydzieści centymetrów wyższe od tych, od tych malinek, które niestety, ale przemarzły na, jeś-, na wiosnę. A szkoda, że przemarzły. Ale co zrobić? Takie są siły natury. Mam troszeczkę gorsze, gorsze takie stanowisko. One tutaj co roku niższe rosły. No ale jak myślicie, czego brakuje tej malinie? Była dożywiona w sposób, w sposób dobry na, na, na wiosnę. Dużo azotu poszło, wapno poszło. Deszczu też, nawet trosz, dużo spadło ostatnimi czasy. I taki chwast u mnie jest, którego ciężko nawet zutylizować, bym powiedział. Taki o właśnie chwast. Nie wiem nawet jak się, jak się nazywa ten gatunek chwastu. No widzicie, no tak wyglądają te maliny. No. Napiszcie w komentarzu, czy one ładnie wyglądają, czy one brzydko wyglądają, czy mam się niepokoić, czy mam się nie niepokoić. Czy ten sezon będzie udany dla nas, czy nie będzie. O, tutaj mamy już chyba pierwszą malinkę. O, na pędzie, który musiał zostać, jak widać. Teraz spróbujemy.
Kwaśna, ale zapach maliny jest taki, jak, jak powinien być. Maliny jesiennej, jak widać tutaj też nie przemarzł ten krzak, czy pęd raczej. Malina już kwitnie. Jest niska. Będzie cierpienie w zrywaniu, <laughs> niestety. Jakoś tak, takie mam przeczucie, że będzie cierpienie w zrywaniu w tym roku. Takie to jeszcze urosną, ale, ale, ale taki to już nie bardzo. I w środku będą te maliny, trzeba będzie dłubać, szukać. A coś czuję, że ciężki orzech do zgryzienia będzie w tym roku z malinami. Jeszcze burza ma dzisiaj przy, przyjść z gradem, więc, więc oczekujcie następnego filmu, który może budzić grozę. Tutaj mamy troszkę gorsze stanowisko. Niestety malina jest gorsza, gorszej jakości. Może nie jakości, ale, ale jakoś nie chce tutaj rosnąć. Niestety, ale ile pszczół jest, proszę zobaczyć. Myślę, że na dzisiaj tyle. Jak Wam się podobał film, zostawcie łapkę w górę. Skomentujcie go. Jak możecie, to udostępnijcie nawet. Takie są zielone maliny, które, które już niedługo będą, będą owocować. No, no, niziutkie strasznie i, no i wygląda to jak wygląda. Z tego co wiem, malina letnia, która teraz owocuje, też jest w bardzo złej kondycji i też nie będzie dużo zbioru, mało owocu. Napiszcie też w komentarzu, jak wygląda, jak się prezentuje moja plantacja w internecie, w sensie takim, jak, jak ją postrzegacie. Też mi byłoby miło, jakbyście coś pozytywnego napisali. Także trzymajcie się ciepło, zdrowo i aktywnie i oby bez burz. Cześć!